Witam. Tam jest kolejny przelot. Dobra, zapaliłem światło. I ten przelot będzie mi wypompował wodę z tego baniaka. Stwierdziłem, że jednak jest to troszeczkę za wolno i zamontujemy tam sobie tą pompę. Tu zamocowałem taką końcówkę. Słuchajcie, ona idealnie pasuje na ten wężyk, a ten wężyk idealnie pasuje do środka. Będzie dosyć ciasno. Dobra, zamontujmy. No, widzicie, wężyk wcale nie chce tak łatwo wejść. O.
No to dobrze, że ciasno. Ciaśniej to lepiej, ale o, wlazło. No i dobra. I teraz będzie to taka konstrukcja. Ta pompa po prostu będzie mi teraz wypompowywać tą wodę. Będzie to znacznie szybciej. Poprzednim razem to było około 40 minut, zanim grawitacyjnie ta woda wypełniła to akwarium. Winne oczywiście są szybko złączki, bo to jednak jest strasznie mały przekrój. Tutaj zrobimy to na skręcanie, tak żeby zachować jak największy przekrój przewodów. No i myślę, że to się sprawdzi. Jest jeszcze jeden plan co do tego, żeby podnieść ten pływak, ale to za jakiś czas. Ktoś tam mi pisał, że można go jeszcze wyregulować. Nie, nie można. Zobaczcie, to już jest na maksa wyregulowane. Tu się już nic nie da z tym zrobić. Dobra. I tak z zamontowaną pompą wkładam to do środka. A tak zobaczcie, wygląda to już finalnie. Mamy tutaj teraz dwa wyjścia. Tym po lewym będziemy napełniać wodę przez zawór do WC, a po prawej będzie spuszczane przez pompę woda już pompowana do akwarium. Tutaj jest duże ciśnienie, tak 6 bar z instalacji z kranu, więc to sobie poradzi. No zresztą mogłoby szybciej, ale nieważne. Zobaczcie, jaka jest różnica. O, średnicę, zobaczcie otworu. To jest 3/4, a to jest taka mała dziureczka. No, różnica jest duża, więc stąd wynika ilość, przepływ wody po prostu. I dlatego 40 minut napełniało mi się akwarium. Tym myślę, że spokojnie w 10 minut jestem w stanie wpompować tą wodę z powrotem do zbiornika. Dobra, kolejna innowacja, jaka doszła, to o tutaj taki trójnik z rurką. Jest to wężyk przezroczysty na trójniku. Po prostu w momencie, kiedy napełniać będę zbiornik, będzie się też napełniać i ta rureczka. I w ten sposób będę widział, ile litrów, znaczy ile litrów, no ile jest wody w zbiorniku.
Bo ona się będzie mi tutaj w tym pokazywać i będę wiedział w tym momencie, jak napełniony jest zbiornik. Tu jeszcze dojdzie opaska dociskowa, no bo jeszcze temu nie ufam. Mam nadzieję tylko, że to wszystko, co poskręcałem, okaże się być szczelne. Jak nie, to po testach rozkręcę, rozbiorę i no, będziemy skręcać na nowo. Ten zawór na razie mosiężny będzie wymieniony na plastikowy. Po prostu na tę chwilę takiego nie miałem. Nie zdążył mi przyjść. Znaczy się powiem inaczej. No. Był na innej aukcji i szczerze powiem, no on kosztuje tam, nie wiem, chyba około 10 zł. I starałem się coś tam jeszcze zamówić, żeby wyszło trochę taniej, żeby nie płacić za wysyłkę. Ale na razie i ten się sprawdzi. Dobra. Mówię, tu będziemy widzieć, ile jest wody w baniaku. Na razie to tyle. Do zobaczenia. Cześć.